Cześć! Silnik 1.8 turbo jest bardzo podatny na modyfikacje, na różnego rodzaju mody, zmianę parametrów pracy, czy też ewentualnie upgrade jakichś elementów wykonawczych silnika. Grzechem byłoby z tego nie skorzystać, a co my możemy z naszego silnika wykrzesać, o tym dosłownie zaraz powie Wam Robert.
Pytanie zadane w tytule odcinka to jest, ile jesteśmy w stanie mocy wykrzesać silnika 1.8 turbo, na naszym przykładzie z silnika BFB. Według mnie to jest troszeczkę niepoprawne podejście do tematu, ponieważ silniki 1.8 turbo, tak jak się o nich słyszy i tak faktycznie jest, one są naprawdę dobrymi jednostkami, bardzo, bardzo podatnymi na podnoszenie mocy, więc określenie górnej granicy, ile tak naprawdę mocy jesteśmy w stanie z tego silnika wycisnąć, jest troszeczkę bezsensowne, bo tak naprawdę, zwłaszcza w tych wyższych etapach podnoszenia mocy, tak naprawdę ogranicza nas nasza kreatywność i zasobność portfela. Więc postanowiłem to przekazać Wam w taki sposób, że zamiast mówić, ile jesteśmy w stanie wykrzesać mocy, będę Wam mówić krok po kroku etapy, w jakich etapach podnosimy moc w tym silniku i jakie po kolei przeróbki możemy wykonywać w celu podniesienia mocy. Powiedzmy, że świeżo kupiliśmy używany samochód z silnikiem 1.8 turbo i właśnie naszym celem jest stopniowe podnoszenie mocy. Od czego zacząć? Większość z Was pewnie pomyślała i gdybyśmy weszli na przykład na internet, jakieś fora internetowe, na grupy dyskusyjne, na pewno pierwsze, co byśmy przeczytali, to jest po prostu chip tuning. Nie do końca się z tym zgodzę. Według mnie najważniejszą rzeczą na samym początku jest w miarę możliwości powrót do serii, czyli dobry serwis silnika, nie tylko podstawowe oleje i filtry, tylko faktycznie zadbanie o ten silnik, żeby on działał możliwie w stopniu najbliższym, w jakim wyjechał z fabryki. Czyli wszelkie jakieś niedomagania, wszelkie niedziałające sprawy i tak dalej, tym wszystkim musimy się zająć. Każde niedomaganie silnika to jest ograniczenie jego mocy. To jest jakaś niesprawność w procesie, w jaki on funkcjonuje, dlatego doprowadzenie go do serii i w naszym przypadku, jeśli mówimy o silniku BFB, doprowadzenie powiedzmy do tych 163 koni, to jest dobra baza do tego, że po pierwsze możemy bezpiecznie zacząć podnosić moc, bo wiemy, że ten silnik pracuje w miarę dobrze, a po drugie wiemy, na czym stoimy na samym początku, bo mamy powiedzmy te seryjne 163 konie. I od tego momentu możemy iść dalej. A więc mamy ten silnik już sprawnie pracujący i teraz możemy z czystym sumieniem udać się do tunera, żeby wykonał nam chip tuning. Na czym polega z grubsza chip tuning? Na modyfikacji samych parametrów działania sterownika silnika, na poprawieniu map wtrysków, turbiny i tak dalej, jesteśmy w stanie na tyle zmodyfikować działanie tego silnika, żeby on generował większą moc. I teraz tak, Jadąc na chip tuning, słyszy się i mówi się, że ze standardowego silnika 1.8 turbo, samym chip tuningiem, jesteśmy w stanie osiągnąć około 200 koni mechanicznych. Ja się z tym do końca nie zgodzę. Albo powiem Wam inaczej. Może jesteśmy w stanie faktycznie wyciągnąć tych 200 koni mechanicznych bez żadnych przeróbek mechanicznych, bez zmiany wtrysków i tak dalej, ale nie będzie to prawidłowo wykonany chip tuning w mojej ocenie, ponieważ przy takich mocach jestem absolutnie przekonany, że standardowe wtryski na przykład od BFB nie będą wyrabiały, a więc będą działać albo na granicy zapętlenia, albo na wyższych obrotach już będą zapętlać wtryski, czyli silnik będzie pracował na ubogiej mieszance. Nie o to nam chodzi, bo nie o to nam chodzi, żeby w głupi sposób po prostu na chama podnosić moc, tylko chodzi o to, żeby ten silnik pracował jak należy, generując coraz większe moce w sposób bezpieczny i w sposób zgodny jakby z założeniami jego eksploatacji. Dlatego w mojej ocenie podnoszenie samym chip tuningiem mocy pod granicę 200 koni mechanicznych jest błędem. Dobrze wykonany chip tuning na dobrych, nazwijmy to standardowych gratach, w mojej ocenie to będzie około 185-190 koni mechanicznych. A więc skoro powiedziałem, że przy mocach około 200 koni mechanicznych standardowe wtryski przestają nam wyrabiać, no to już wiemy, czym powinniśmy się w pierwszej kolejności zająć, jaka będzie taka pierwsza, nazwijmy to mechaniczna modyfikacja przy tym silniku. Musimy wstawić wydajniejsze wtryski. Wydajniejsze wtryski do silnika 1.8 turbo najczęściej bierze się z silnika BEX, czyli 190-konnego 1.8 turbo. Jak najbardziej można też brać innych mocniejszych silników 1.8 turbo, na przykład silnika BAM. I wtedy po wstawieniu tych wtrysków znowu udajemy się do tunera po zrobienie świeżej mapy i na takiej mapy w bezpieczny sposób jesteśmy w stanie uzyskać około 200 koni mechanicznych. Mamy bardzo upalny dzień i mając przykładowo te 200 koni mechanicznych, tak, które tak zahaczyłem, powiedzmy jedziemy sobie w trasie, wyprzedzamy jedną ciężarówkę, wyprzedzamy drugą ciężarówkę i gdzieś zaczynamy czuć, że ten silnik nam troszeczkę słabnie. Zaczynamy czuć, że gdzieś te konie mechaniczne zaczynają nam uciekać z zagrody. No i dlaczego tak się dzieje? Dzieje się dlatego, że powietrze w dolocie staje się zbyt ciepłe do tego, żeby ta moc była optymalnie generowana. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się to dlatego, że w standardowych silnikach 1.8 turbo mamy tylko jeden boczny intercooler, tak zwany SMIC, więc musimy zadbać o to, żeby te powietrze w dolocie było dobrze schładzane. Mamy tak naprawdę dwie ścieżki, którymi możemy podążyć. Możemy dołożyć drugi SMIC albo przejść na jeden centralny FMIC. Bardziej zagłębiał się w ten temat Wojtek przy okazji typowego odcinka o intercoolerach. Jeśli chcecie więcej informacji na ten temat, Obejrzcie ten odcinek. Ja tu się skupię tak naprawdę na tym, czy dla mnie lepszą opcją jest SMIC czy FMIC. Tak naprawdę wszystko zależy, w co celujemy. Dla mnie osobiście lepszym rozwiązaniem byłby SMIC, z tego względu, że nie planuję tutaj jakiegoś bardzo agresywnego podnoszenia mocy i tak naprawdę jesteśmy w stanie dołożyć drugiego SMIC-a prawie że plug and play, bez większej rzeźby. Jesteśmy w stanie to wziąć na przykład do silnika 1.8 turbo Bexa 190-konnego i jesteśmy to w stanie zrobić prawie że plug and play i dwa SMIC-i moc około 200 koni mechanicznych lub trochę więcej będą nam w miarę dobrze ogarniać. Natomiast jeśli planujemy faktycznie większe modyfikacje tego silnika i większe przyrosty mocy, no to tak naprawdę wtedy te SMIC-i prędzej czy później i tak przestaną nam ogarniać. Musimy się wtedy zainteresować jednym głównym intercoolerem do dolotu. Kolejnym tematem, którym powinniśmy się zająć już mniej więcej przy około tych mocach powiedzmy 200 koni mechanicznych, jest katalizator. Standardowy katalizator w jakiś tam sposób utrudnia nam działanie turbiny, swobodne działanie turbiny i swobodne zajęcie się tym, żeby gazy wylotowe z silnika w możliwie jak najbardziej swobodny sposób odprowadzić. Ten przepływ powietrza jest troszeczkę zahamowany ze względu na ekologię i to nam troszeczkę blokuje i utrudnia też podnoszenie mocy dalej. I w tym przypadku też mamy jakby dwie drogi, którymi możemy podążyć. Z jednej strony możemy wyciąć standardowy katalizator i wstawić tak zwanego downpipe'a. To jest tak naprawdę nic innego niż prosta rura o większej średnicy, dzięki czemu ten przepływ spalin z silnika będzie bardzo swobodny. W silnikach 1.8 turbo wiąże się to z wycięciem drugiej sondy lambda i mamy downpipe, albo możemy się zainteresować tak zwanymi sportowymi katalizatorami. Są to katalizatory, które będą nam spełniać normy emisji spalin, ale z drugiej strony one są tak zaprojektowane, że po prostu działają na większej przepustowości, więc też odciążają nam tą pracę silnika. Moja prywatna opinia. Też nie do końca jestem za tym, żeby wycinać katalizator i wstawiać downpipe. Ja wiem, że w większości przypadków jest to opcja najbardziej polecana, gdybyśmy się kogoś zapytali pod kątem tuningu, z tym, że żyjemy w takich czasach, gdzie nacisk na ekologię jest coraz, coraz większy. Mamy wszystkie DPF-y i tak dalej, inne filtry, które już wchodzą nawet do silników benzynowych. Mamy coraz bardziej restrykcyjne normy emisji spalin. Mamy coraz większe promowanie silników elektrycznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ten świat niestety idzie w kierunku, stety albo niestety, idzie w kierunku ekologii, więc z czasem możemy mieć problem w momencie, gdyby będziemy mieli wstawiony tego downpipe'a, żeby bezproblemowo przechodzić badanie techniczne. W którymś momencie ci diagności będą mieli takie zalecenia, żeby jednak takich silników nie przepuszczać.
Dlatego ja jestem za stosowaniem tych sportowych katalizatorów. Co prawda to będzie rozwiązanie nieco droższe, ale mimo wszystko będziemy o tyle zabezpieczeni, będziemy na tyle bezpieczni, że będziemy mieli świadomość, że bez problemu ten silnik przejdzie wszystkie badania techniczne, będzie spełniał normę emisji spalin, a z drugiej strony dzięki temu, że jest to sportowy katalizator, ta turbina i ten silnik będzie miał po prostu lżej. Większe wtryski SMIC albo FMIC i zajęcie się seryjnym katalizatorem to jest taki, nazwijmy to, podstawowy pakiet modyfikacji do silnika 1.8 turbo i bardzo wiele osób na tym etapie tak naprawdę zaprzestaje dalszego rozwoju tego silnika. Generowana wtedy moc już wielu osobom wystarcza, natomiast gdybyśmy chcieli dalsze modyfikacje przeprowadzać i tą moc jeszcze dalej podnosić, to wszystko tak naprawdę powinno się opierać na zasadzie większe, mocniejsze i szybsze. Czyli standardowa turbina K03 powinna zostać wymieniona na na przykład K04, bardzo popularna turbina, która co prawda nigdy nie była seryjnie montowana w żadnych silnikach 1.8 turbo, z tym, że jest to ona na tyle znana, na tyle często polecana i jakby przelatana przez wiele osób, że jest ona dobrze sprawdzona i wiadomo, że większe moce byłaby w stanie przerobić. Dalej jeszcze większe wtryski, czyli na przykład zamiast wtrysków silnika BX, wtedy by weszły wtryski z silnika BAM. Wtedy też mimo obostrzeżeń związanych z przeglądami technicznymi, wtedy ten katalizator musiałby praktycznie wylecieć i wtedy musielibyśmy zainwestować w prostego downpipe'a. Warto byłoby się też przy większych mocach zastanowić nad wymianą kolektora wydechowego oraz obicia sprzęgła kevlarem, żeby układ przeniesienia napędu był w stanie tą większą moc przenieść później na drogę. Bardzo często przy tym moim wymienianiu modyfikacji przy silniku 1.8 turbo pojawiało się to słowo BEX. BEX, czyli oznaczenie tego mocniejszego silnika 190-konnego, bardzo popularnego, z którego bardzo dużo elementów, części jesteśmy w stanie przeszczepić do tych słabszych jednostek, dzięki czemu będziemy w stanie uzyskiwać większe moce. Warto jednak w tym momencie powiedzieć, że BEX ma taką magiczną właściwość niemalże na przykład Coco Chanel, czyli wszędzie, gdzie w nazwie pojawi się BEX, automatycznie wiemy, że cena danego podzespołu będzie duża. Cena będzie wysoka, będzie nieproporcjonalnie wysoka tak naprawdę do tego, czym naprawdę ta część jest. Bo przykładowo, przeszczepiając wtryski z silnika BEX, równie dobrze możemy wziąć z innych silników 1.8 turbo, na przykład AUM, i te wtryski brane nie z silnika BEX, a na przykład z AUM, a cena będzie dużo niższa. Podobnie sprawa wygląda na przykład z SMIC-iem, gdzie kompletny SMIC łącznie ze wszystkimi wyprowadzeniami, z kierownicą powietrza i tak dalej, kompletny plug and play z BEXa może kosztować nawet w granicach 700 zł, A równie dobrze będzie pasował SMIC na przykład brany z silnika 2,5 TDI z Passata B5. Z tego co pamiętam, tam troszeczkę różni się wyprowadzenie orurowania do tego SMIC-a. W każdym razie nadal nie wymaga to dużej rzeźby przy montowaniu tego SMIC-a, a oszczędności będą naprawdę, naprawdę duże. Jeśli chodzi o SMIC-a, też całkiem dobrze pasuje do silnika 1.8 turbo SMIC brany z nowszych silników 2.0 TFSI. Tam troszeczkę różni się mocowanie, w każdym razie nadal nie jest to duża rzeźba, tak jak chociażby w przypadku FMI-ka. Jeśli chodzi o dalsze modyfikacje, to tak naprawdę w pewnym momencie jedyne, co nas będzie ograniczać, to jest zasobność naszego portfela i nasza po prostu kreatywność. Bo jeśli chodzi o silniki 1.8 turbo, one są w stanie naprawdę przyjąć bardzo wysokie przyrosty mocy. Przy wyższych mocach, powiedzmy przekraczanie 300-350 koni mechanicznych, warto byłoby się zainteresować zakuciem korbowodów, z tego względu, że akurat korbowody są stosunkowo takim najsłabszym elementem, jeśli chodzi o 1.8 turbo i w momencie, kiedy mocno przyspieszamy i jest taki nagłe podnoszenie tego momentu obrotowego, te korbowody potrafią się nam ukręcić. Z tego względu przydałoby się je zakuć. Jeśli chodzi o na przykład tłoki, to standardowe tłoki z 1.8 turbo wytrzymują podobno nawet 500 i 600 koni mechanicznych, więc te granice mocy górne są naprawdę, naprawdę wysokie. A tak jak mówiłem, dalej ogranicza nas zasobność portfela, bo ciągle możemy się kierować zasadą więcej, mocniej i czy turbinę, czy wtryski i wszystkie inne podzespoły po prostu przeszczepiać coraz większe, wszystko na bieżąco, stroić u tunera i w miarę ten silnik powinien chodzić. Silnik 1.8 turbo jest to jednostka na tyle popularna i często modowana, że na pewno wielu, wielu z naszych widzów ma coś porobione w tym silniku u siebie. Podzielcie się tym z nami w komentarzach, powiedzcie, jakie modyfikacje Wy przeprowadzaliście, jaki to dało u Was efekt, może na jakie problemy natrafiliście, co udało się, jakie popularne problemy udało się u Was obejść. Z mojej strony to tyle. Tak jak już wielokrotnie było powiedziane, 1.8 turbo, silnik idealny do rozwoju, do podnoszenia mocy, więc tak naprawdę, tak jak mówiłem, można stosować zasadę więcej, mocniej, wszystko w ramach oczywiście zdrowego rozsądku, wszystko dobrze niech będzie zestrojone. No i tak naprawdę, no cóż, nie ma co się zastanawiać, tylko warto, naprawdę warto zajmować się tymi silnikami i podnosić ich moc, bo te jednostki naprawdę w bardzo, bardzo dobry sposób przyjmują zwiększanie mocy, więc cóż, no niech moc będzie z Wami.
Teraz już wiecie, ile możecie wykrzesać ze swojego silnika. Pamiętajcie, to jest też pewnego rodzaju pułapka, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia. Zmienicie moc ze 160 na 200, potem zacznie się na 250. Wiem, jak to było w przypadku moim, co prawda jeśli chodzi o silnik diesla, tak samo zakładam, że będzie w Waszym wypadku, w przypadku benzyny. Robert Wam przekazał dużą dawkę informacji, wiecie, na co zwrócić uwagę, co możecie zrobić, jakim kosztem z Waszym silnikiem. Dajcie o tym znać, jak sobie poradziliście z Waszymi samochodami, jakie modyfikacje przeprowadziliście. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o komentarzu, o subskrypcji, to też wspomoże nasz kanał.